Ale czy ty masz pecha? Musisz zostać followka, jeżeli uważasz, że nie masz pecha. A jeżeli masz pecha, to ty zostaw followka, to będziesz miał szczęście. Mega zajebiście.
Wyciek za wyciekiem. Trailer G T A sześć oficjalnie miał się pojawić dopiero piątego grudnia o godzinie piętnastej zero zero czasu polskiego. Ale niestety przez jakiegoś dzbana, który na Twitterze wrzucił cały trailer G T A sześć, Rockstar postanowił zareagować. Żeby ludzie nie oglądali tego z nielegalnego źródła, postanowił dać legalne źródło. Zamiast obejrzeć trailer piątego grudnia o godzinie piętnastej zero zero, dostaliśmy go piętnaście godzin wcześniej. Dokładnie kilka minut po północy Rockstar odpalił premierę trailera G T A sześć. Tak jak uważam, że wyciek, ten który był w dwa tysiące dwudziestym drugim roku, gdzie zobaczyliśmy dużo zdjęć i filmów z wczesnej wersji G T A sześć, a także ten wyciek, który był drugiego grudnia, gdzie jakiś dzieciak pokazał kawałek miasta na TikToku, te wycieki z perspektywy widza i myślę nawet, że Rockstara nie były aż tak bardzo fatalne jak to, co się stało teraz. Bo
Co się stało teraz? O kurwa.
wystarczyło poczekać piętnaście godzin. Jakiś dzban, gdyby się wstrzymał, nie popsułby premiery największej gry wszechczasów. A dokładnie mówiąc, premiery trailera największej gry
Ale o chuj chodzi. Chcąc nie chcąc. No dobra, no stało się, no ale no to, że on dał, no to dał wcześniej trailer, więc niektórzy, nie wiem, ci co mieli oglądać to o piętnastej, oglądali to o piętnastej, ci co mieli, ci co chcieli to oglądać wcześniej, oglądali to wcześniej, jak na przykład ja. Więc czy ten leak był aż tak zły? W sensie tego trailera? Nie wiem, nie wiem, nie jestem w Rockstar Games, żeby, żeby móc to mówić. Ale no moim zdaniem to dla mnie bardziej szkodliwe byłoby to, że mi kurwa grę udostępniają na, na, na Twittera czy coś, że normalnie całą, wiecie, tę gierę w tym procesie, którym jest aktualnie, niż to, że ktoś se kurwa filmik wstawił z tego na Twitterka. Chcąc nie chcąc, to każdy oglądał ten trailer wtedy, kiedy chciał oglądać według mnie. A bardziej dla mnie byłoby niekorzystne to, że no ej, moją grę właśnie ktoś na, na Twitterze daje i chcąc nie chcąc nie chce, żeby tego widział, bo jest to gra w wczesnej fazie. No tak jest moje zdanie.
gry wszechczasów. Na premierze na YouTubie
Wszech czasów, kurwa.
zebrałoby się najprawdopodobniej kilka milionów ludzi, co najmniej, a
No kurwa, teraz. No bo teraz to w ogóle, przez to, że był ten leak. Kur... Przez to, że był ten leak, to teraz tak sobie chuj poszedł ten trailer przecież szóstki. O, tak słabo poszedł. Kur... tylko sto pięć milionów. Ja pierdolę. No nie, no przecież tego, nie, no przecież zje... Całkowicie. W ogóle już nikogo nie interesuje ta G T A sześć wtedy.
a przez tak szybką premierę, na którą się zdecydowali, to trailer w
Oczywiście żartuję jak coś, żeby nie było, ja żartuję. Żeby potem, nie wiem, Kiedyś dra- dramy nie mieć.
Momencie publikacji oglądało około osiemdziesiąt tysięcy osób naraz. To jest bardzo mały wynik jak na grę Rockstara. Oczywiście to była tylko i wyłącznie premiera. Teraz, kiedy ten film normalnie jest dostępny na YouTubie, to na ten moment po dwunastu godzinach ma prawie sześćdziesiąt milionów wyświetleń, a także prawie siedem milionów lajków.
No właśnie.
To
Komu się nie podobał ten trailer?
jest niesamowite. O tym, jak ogromny jest to wynik, najlepiej wskazuje to, ile wyświetleń ma na ten moment, a także lajków
Same R P. Kurwa, jaki, jaki nowy serwer roleplay wychodzi na tym, na tym, na tym G T A.
pierwszy trailer G T A pięć. I zobaczcie, jaka jest ogromna przepaść. Ten ma dziewięćdziesiąt sześć milionów wyświetleń, ale w dwanaście lat! A tutaj, zobaczcie, mamy już ponad połowę tego wyniku w dwanaście godzin.
No po co się drzeć?
A w lajkach to już jest w ogóle przepaść, bo trailer G T A sześć ma już tych lajków więcej. Trzy razy więcej. Taką ilość lajków jak ma trailer G T A pięć, to trailer G T A sześć uzyskał w trzydzieści minut. Hype jest przeogromny. Mimo tego, że ta premiera została popsuta, po raz kolejny powtórzę, przez jakiegoś dzbana.
No.
To mogło być największe święto graczy, że wszyscy siedzimy i oglądamy w momencie premiery ten trailer, a przez to, że wyciekł, Rockstar musiał zareagować i go wypuścił nam szybciej. Nawet oficjalnie napisali na Twitterze, że hej, wyciekł trailer, obejrzcie go w legalnym źródle u nas na YouTubie i elo. Tak lekko podkoloryzowałem to, co napisali, no bo napisali takim prostym językiem, naprawdę, że widać, mimo że to są słowa, że oni są wkurzeni. Bo wiecie, zawsze jest tak, że taka oficjalna firma duża pisze takim językiem śmiesznym, w sensie formalnym, a tutaj po prostu napisali, nasz trailer wyciekł. Więc proszę, obejrzcie go na YouTubie od nas. Ale cofnijmy się na chwilę troszeczkę w czasie, troszeczkę przed tym wyciekiem i oczywiście przed oficjalną prezentacją Rockstara. Zobaczcie, że nawet YouTube przygotował specjalny link, specjalny YouTube'owy link, który przenosił was do pierwszego trailera G T A sześć. Powtórzę to jeszcze raz, może ktoś nie zrozumiał. YouTube oficjalnie stworzył specjalny, unikatowy link, który przenosi was do pierwszego trailera G T A sześć.
Kurwa, to ma być just chatting.
Pogięte. Dodatkowo, dzięki temu, że Rockstar postanowił opublikować ten trailer w formie premiery, czyli takiej funkcji na YouTubie, która daje wam film o konkretnej godzinie, informuje was o wiele wcześniej, żebyście mogli zebrać się o konkretnej godzinie i wtedy odpala się timer, który odlicza z tego co pamiętam trzy minuty i wtedy dopiero wlatuje konkretny film. Dzięki temu zabiegowi dowiedzieliśmy się od razu, jaka będzie długość tego filmu. I wychodzi na to, że Rockstar nas pozytywnie zaskoczył. Dlatego, że jeżeli sobie patrzymy na długość pierwszych trailerów gier Rockstara, no to tak, G T A cztery miała minutę i dwie sekundy.
G T A pięć minuta dwadzieścia cztery sekundy, Red Dead Redemption dwa minuta osiem sekund, a G T A sześć minuta trzydzieści jeden sekund, co czyni go najdłuższym pierwszym trailerem gry Rockstara. Rockstar aż do momentu premiery nie informował nas, jak się będzie nazywać nowa odsłona G T A. Ciekawym zabiegiem było to, że aż do premiery trailera, czy też wycieku, nie wiedzieliśmy, jak będzie nazywać się nowa odsłona G T A. Dlatego, że nawet ta premiera oficjalna na YouTubie na początku nie miała nazwy Grand Theft Auto sześć Trailer jeden, tylko tytuł brzmiał Watch Trailer jeden, no i podana dokładna data premiery trailera. Więc niektórzy sobie śmieszkowali, że to nie będzie nowa gra G T A, tylko nowa seria gier Watch Trailer. Ale śmieszki śmieszkami, jest jeszcze jedna bardzo ciekawa rzecz. Dlatego, że niektórzy sugerowali, że skoro YouTube tak się zaangażował, to może stworzył takie customowe odliczanie do premiery trailera. Bo jak wam wspominałem, jak macie premierę na YouTubie, no to w momencie publikacji, czyli tej godziny piętnastej, która miała być, odpaliłby się trzyminutowy timer i dopiero o piętnastej trzy dane byłoby nam obejrzenie trailera G T A sześć. I wydaje mi się, że ten customowy timer był. Niestety nie mam na to potwierdzenia żadnego. Szukałem po internetach, ale nie mogłem tego znaleźć. E, dlatego, że kiedy nastąpiła ta przyspieszona premiera trailera, ja sobie rozplanowałem cały kolejny dzień, żeby o tej godzinie piętnastej zero zero mieć mnóstwo energii, więc poprzedniego dnia położyłem się spać, praktycznie już usnąłem, przeglądałem oczywiście telefon przed spaniem i dostaję powiadomienie od Rockstara, że hej, wchodzi trailer.
No, takie coś było. No to fajne.
I sobie myślę, hmm, czy dostałem właśnie spóźnione powiadomienie o tym, że będzie premiera za kilkanaście godzin? Ale okazuje się, że nie, że po prostu wleciał trailer. I jak wbiłem na niego, to było kilka sekund do premiery tego trailera i odliczanie, z tego co pamiętam, ale byłem strasznie śpiący, więc nie bierzcie tego za pewnik. Postaram się jeszcze poszukać tego wideo tak, żeby wam pokazać, ale te odliczanie było właśnie na tym tle, które teraz widzicie na ekranie i tam po prostu były cyferki, które się zmieniały. E, oczywiście wiecie, odliczanie w dół, wiadomo o co chodzi.
No tak, no.
Normalnie na YouTubie jest tak, że te odliczanie jest, ale jest od razu stworzone przez YouTube'a, nie można wgrać swojego odliczania, tylko macie te gotowce z góry narzucone. A tutaj jakoś Rockstar wychodzi na to, jeżeli oczywiście dobrze to pamiętam, że dogadał się z Rockstarem i dostaliśmy
Rockstar dogadał się z Rockstarem, tak o. Dwubiegunówka. Siema. Siema. <laughs> Nie no, kurwa, to jest czepianie się słówek, ale... No, a chuj, nie rozśmieszyło mnie to w ogóle.
customowy timer przed premierą trailera G T A sześć.
I na koniec materiału jeszcze warto sobie pogadać o tym, że analiza kiedy się pojawi. Nie za szybko, bo zamierzam to zrobić tak dobrze, jak się tylko da. Jeżeli będę uważał, że mam wystarczająco dużo informacji, które są potwierdzone, zrobię dla was materiał z potężną analizą. Ale musicie chwilę poczekać. Oglądałem ten trailer już chyba ze trzydzieści razy, ale bez większej analizy. To brzmi absurdalnie, ale naprawdę jaram się tą grą. I oglądam ten trailer na zapętleniu, bez większej analizy, ale po prostu rozkoszuję się tą chwilą, bo uwielbiam tą grę.
Nie słychać.
Uważam, jeszcze nie wyszła, ale to dla mnie jest już najlepsza odsłona G T A. I wbrew pozorom nie będę czekał na G T A siedem. Wiecie dlaczego? Dlatego, że G T A sześć będzie działa się w Vice City. Vice City jest to moje ulubione miasto z wszystkich części G T A.
Nowe pokolenie będzie oglądać zwiastun G T A siedem. Bo G T A siedem wyjdzie no, tak plus minus dwadzieścia lat po premierze szóstki, po trailer, powtarzam, bo no skoro się z szóstką troszeczkę tego pierdolę, no dziesięć lat, chuj stop, chodź. dwadzieścia na luzie taka, bo jeszcze będzie przecież online do skoszenia, duża mapa, żeby sobie troszeczkę online'a skosić. Dla mnie, dla mnie tak dwadzieścia lat plus minus będzie git. <laughs> Więc e, jako takie dziadki będziemy już kurwa. Siódemka wychodzi! Wiecie o co chodzi. O, o, ta, takie jest moje zdanie.
Tak jak niektórzy mogą się cieszyć, że gramy w G T A pięć, jest miasto, które znacie z G T A San Andreas, to dla mnie takim czymś będzie G T A sześć. Nie będę chciał raczej z tego miasta zbyt szybko wylatywać do innego w kolejnej odsłonie G T A. Będę chciał tam zostać jak najdłużej się da, więc cieszyć się będę z tego niezmiernie,
No, będziesz czekał długo. Znaczy, siedział tam długo, a tam siedział.
jeżeli przez kolejne dziesięć lat po premierze G T A sześć nie usłyszymy o kontynuacji.
Czekajcie, gryby? O.
Uwielbiam G T A Vice City, jaram się tą grą, miasto jest piękne, czasy odpowiednie. Nasi protagoniści, a szczególnie protagonistka,
Ja pierdolę. Jaki... Nie, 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 nie lubię takich, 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 takich żartów. Nie lubię, nie wiem, jakoś nie jestem fanem.
jest odpowiednia. Patrzę na tą grę przez różowe okulary. A wiecie, różowe, Vice City, to się łączy.
Ja pierdolę.
Po prostu nie widzę wad. Wiem, że niektórzy mają takie nawet głosy, że hej, grafika jest podobna jak G T A pięć, a ja sobie myślę, hej, czy tobie przypadkiem odpaliłeś jakiś inny trailer? Ta gra wygląda przepięknie. Grafika, twarze, włosy, fizyka, mapa, woda. Wszystko w tej grze jest kurwa idealne. Lekko się uniosłem, więc może w tym momencie zakończymy ten materiał. Dziękuję wam, proszę państwa, za obecność. Siema, cześć, elo!
No, Tak szczerze, to jakoś, jakoś ten materiał nie dał mi oceny coś w stylu nie no, ten zły leaker, kurwy, on, jakby on nie, nie, nie zlikował tego trailera, to byłoby, co w ogóle życie by się zmieniło o trzysta sześćdziesiąt stopni. Nie, byłoby to samo, po prostu miał, mieli ten yy, osobny link specjalny od YouTube'a i specjalne odliczanie od YouTube'a i to tyle, to nie było nic więcej, więc jakby, nie wiem, nie zmieniło to mojego zdania. Dziękuję. <laughs>